Świat nie robi ci tego, co myślisz. To twoje myśli robią ci świat. Dopiero kiedy odważysz się zdjąć etykietę, możesz zobaczyć człowieka takim, jakim naprawdę jest. Prawda jest taka, że to nie oni cię niszczą. To ty niszczysz siebie, wierząc w te gówniane programy. Oddajesz moc za darmo, jakbyś rozdawał baterie do zasilania cudzych dramatów. Chcesz odzyskać wolność? Przestań wierzyć w te pierdoły. Zamiast mówić on mnie krzywdzi, powiedz to ja decyduję, co z tym zrobię. Zamiast ona jest toksyczna, to we mnie coś się uruchamia i to ja biorę odpowiedzialność za swoją reakcję. Dopóki obwiniasz innych, zawsze będziesz niewolnikiem. Dopóki czekasz na akceptację, zawsze będziesz zależny. Bo prawdziwa moc nigdy nie była na zewnątrz. Ona zawsze była w tobie. Tu zaczyna się prawdziwa siła. Zero etykiet, zero programów, czysta świadomość. Albo wybierasz wolność, albo dalej karmisz się iluzją. Decyzja należy do ciebie.